Zwierzęta z Zielonego Lasu.
Fox had returned to the joyful animals of Farthing Wood, and with the help of his newfound mate Vixen, he was leading us as before.
Lis powrócił do naszej grupy i z pomocą nowej przyjaciółki, lisicy, przewodził nam jak dawniej.
But we still relied on Toad to guide us.
Nadal polegaliśmy na naszym przewodniku Ropuchu.
<laughs> Water's cool and sweet.
Woda jest zimna i słodka.
I say, that old carp's got him.
Wydaje mi się, że złapał go stary karp. Na szczęście na ratunek Ropuchowi przybyła czapla o imieniu Gwizdek.
Luckily, a heron came to Toad's rescue, Whistler by name. But even he could do nothing to save the baby rabbit, who ran into a pheasant chute.
Jednak nawet on nie mógł pomóc króliczkowi, który znalazł się na linii strzału.
Oh no.
Getting dark.
Ściemnia się.
We'll move at first light.
Ruszymy o świcie.
White Deer Park was our only hope of safety.
Rezerwat Białych Danieli jest naszą jedyną nadzieją. Odcinek 10. Autostrada.
If Toad's on course, we'll be there for winter.
Jeśli dotrzemy do rezerwatu Danieli przed zimą, wykopiemy norę i
Our own den.
Footprints in the snow when we go hunting.
zostawimy ślady łap na śniegu.
No one to disturb us.
Nikt nam nie przeszkodzi.
And in the spring, our cubs will be safe.
Wiosną nasze maluchy będą bezpieczne.
Safe.
Bezpieczne
For always.
na zawsze. Jeśli tam w ogóle dotrzemy.
If we ever get there.
Uda się nam, prawda?
We will, won't we?
Of course we will, mateys.
Ależ oczywiście.
<laughs> Not far to go now.
Jesteśmy już niedaleko. Kto swą beztroską naraża życie innych, przekona się, jak mało znaczą słowa rzucane na wiatr.
He who risks the lives of many on the word of one will soon learn that words cost little and accomplish nothing.
Looks like they've stopped ahead.
Zatrzymali się.
Thank goodness.
Całe szczęście.
I thought we'd never catch up.
Myślałam, że nigdy nie staną.
Yeah, it's all very well them taking little rests along the way, but when do we have a break?
Dużym zwierzętom wystarcza chwila wytchnienia, kiedy nam dadzą odpocząć.
<laughs> I expect they think they've done us a favour, too.
Może sądzą, że robią nam przysługę?
Now, there's no help for it.
Ale się mylą.
We smaller animals must convene a meeting.
Małe zwierzęta muszą zwołać zebranie.
The oath calls for all animals to protect one another, and that means we get rest, too.
Wszyscy złożyliśmy przysięgę o wzajemnej ochronie i mamy prawo do odpoczynku.
Here, here.
Popieram.
Thought you'd got lost.
Myślałam, że się zgubiłaś. Cóż za rozczarowanie.
Sorry to disappoint you.
If you're so slow, how slow is a slow worm?
Czyżbyś poruszała się wolniej od najwolniejszego padalca?
They're just lizards without legs.
Nie porównuj mnie do jaszczurek.
You're as proud as Toad.
Puszysz się jak ropuch.
Not possible.
Nieprawda.
Fox and Vixen have made him feel so important, his head's swollen to the size of a puffball.
Przez lisa i lisicę nasz przewodnik czuje się taki ważny, że przewróciło mu się w głowie i pycha go rozsadza.
Coming for a hunt?
Zapolujemy?
Oh, at this time of day.
O tej porze?
Please yourselves.
Twoja strata.
Now what?
Co znowu?
There's a road ahead.
Przed nami droga, bardzo szeroka.
A big road.
Oh, what?
I co my teraz zrobimy?
Oh, I'm so
Boję się. A nie mówiłam?
What did I tell you?
Do you remember a road, Toady?
Pamiętasz tę drogę, ropuchu?
Oh dear, let's see now.
Niech pomyślę.
Yes, come to think of it, there was a sort of road.
Tak, przypominam sobie jakąś drogę.
Oh no, now he tells us.
Teraz nam to mówi? Ropuch się wygłupił.
Toadie's done a blunder.
But it was rough, lots of stones, no traffic on it.
Wtedy była nierówna i kamienista, bez samochodów, z wyjątkiem kilku maszyn do kopania w ziemi.
Well, there were some big machines, but they were only digging. Building.
Maszyny.
And we all know how quick humans are at that.
Wiemy, jak szybko ludzie budują.
Oh, you mean now it's finished?
Mogli ją skończyć.
Yeah.
Tak.
So that's where they were taking all the quarry stone.
Więc dlatego wybierali żwir z kamieniołomu.
Oh, this is the last straw.
Wszystko przepadło. Cały wysiłek na nic. Jak bardzo jest szeroka?
How big is it, Toady? Wide.
Ogromna!
Come to think of it, there were two roads side by side.
Przypominam sobie, że dwie drogi biegły obok siebie.
Two roads.
Dwie drogi?
The traffic moved like two rivers flowing in opposite directions.
Samochody wyglądają jak dwie rzeki, płynące w przeciwnych kierunkach. O czym ona mówi?
What does she mean?
It's what humans call a motorway.
O ludzkiej autostradzie.
Is it very busy, Kestrel?
Jest bardzo zatłoczona?
There are 6 lines of traffic, 3 going south, 3 going north, with a grassy bank between.
Jest 6 pasów ruchu. 3 biegną na północ, 3 na południe, a pośrodku rośnie trawa. Nie należało pokładać wiary w ropuchu.
This is what comes of putting your trust in a toad.
I'm very sorry, but I didn't know what they were building, did I?
Przepraszam, ale nie wiedziałem, co ludzie budują.
He didn't know because he's stupid.
Nie wiedział, bo jest głupi.
Yes, quite right.
Właśnie. Nie można jej ominąć?
Is there no way round it? Oh dear, I am sorry, Fox, but you see, White Deer Park is on the other side.
Tak mi przykro, lisie. Niestety rezerwat Danieli leży po drugiej stronie. Po co kurczak włazi na drogę?
Why did the chicken cross the road?
Żeby przejść na tamten świat.
To get to the other side.
Milcz, łasico.
Quiet, Weasel.
Gdy nie da się iść do przodu,
When there is no way forward, the only way is back.
należy zawrócić.
The hunt.
Myśliwi.
We can't go back.
Nie możemy zawrócić.
We could.
My możemy. My tak.
Yes, we could. You're just being selfish.
Zachowujesz się samolubnie.
How dare you?
Jak wam nie wstyd? Po tym, co lis dla nas zrobił?
After all Fox has done for us. Why, he could have stayed with Vixen and left us to our fate, but he came back, didn't he?
Mógł odejść i zostać z lisicą, ale wrócił do nas.
And why?
A dlaczego? Bo musimy trzymać się razem.
Because we animals stick together.
Hooray!
Kestrel, can you see them?
Pustułko, widzisz ich?
They're coming this way.
Zbliżają się.
I think they're on your scent.
Trafili na wasz ślad.
We've no choice.
No to nie mamy wyboru.
To the road.
Do autostrady.
Can we vote on it, please?
Przeprowadzimy głosowanie?
No time.
Nie teraz. Strach przed jednym niebezpieczeństwem zmniejsza grozę drugiego.
Sometimes fear of one evil overcomes the fear of another.
In other words, let's scarper.
Innymi słowy, nogi za pas.
And I'll second Mole if I get the chance.
Poparłbym cię, gdybym miał szansę.
What's the rush?
Straszny pośpiech.
Lucky I'm skinned, isn't it?
Dobrze mieć śliską skórę.
Oh, dear.
Ojej, ojej, ruszaj się.
Oh. Get a move on.
Co widzisz, Pustułko?
What is it, Kestrel?
Myśliwi są coraz bliżej.
It's all right.
Nie martw się, zdążymy.
We're nearly there.
Z obu stron czyha niebezpieczeństwo.
We'll be caught between two evils.
<clears throat> Excuse me for interrupting, but I just thought you'd like to know I've flown over that road, but I never saw the hunt on the other side of it.
Nie chcę się wtrącać, ale zapewniam was, że po drugiej stronie szosy nie widziałem ani jednego myśliwego.
Never.
Nigdy.
Thank you, Whistler.
Dziękujemy.
What's happening?
Co się dzieje?
I can't see.
Nic nie widzę.
They're turning back.
Zawracają. Na to liczyłem.
I thought they might. Don't want the hounds near the road, eh, Fox?
Nie wolno im polować przy autostradzie, prawda?
Hmm. That's about it.
Właśnie. Jak dobrze.
Jolly good! Turn back!
Zawrócili.
Hooray!
Oh, thank goodness.
Całe szczęście.
Now, take a look.
Spójrzcie tam.
Don't do that, dear.
Nie rób tak, skarbie.
Please, don't do that.
Proszę.
But I'm frightened.
Kiedy się boję.
Yeah, I know, but it won't help.
Wiem, ale to nie pomaga.
What are we going to do now?
Could we tunnel under it, do you think?
Przekopiemy tunel?
Oh, it would take years, Moley.
To zajęłoby lata.
See?
Widzicie?
Think only of themselves.
Myślą tylko o sobie.
How are we supposed to cross a road like that?
A jak my przejdziemy na drugą stronę?
We can't trust the larger animals.
Nie ufajmy dużym zwierzętom.
The only time you smaller animals have got into trouble is when you've left the group.
Za każdym razem macie kłopoty, gdy chcecie się od nas odłączyć.
He's right there.
On ma rację. Tylko częściowo, bo zającowi nie grożą kłopoty na drodze.
It's all right for him. He won't have any trouble getting across the road, will he?
Weasel's right.
Łasica ma rację.
Can I have your attention, everyone?
Proszę wszystkich o uwagę.
No one said this journey to White Deer Park would be easy, but we've come through it together so far.
Nikt nie mówił, że wyprawa do rezerwatu będzie łatwa, ale razem doszliśmy już bardzo daleko.
Yeah, we haven't got all
Tak.
Yes.
night.
And we're going to come through this.
Poradzimy sobie i teraz. W jaki sposób chcesz osiągnąć zamierzony cel?
And how do you propose to achieve such a laudable aim?
Why, Al? Have you any ideas?
Masz jakiś pomysł, Sowo?
Well, I'd have to think first.
Musiałabym się zastanowić.
Oh, no. Haven't got all day.
A czas ucieka.
She hasn't got an idea in her head.
Ona nie ma żadnego pomysłu.
When have I ever let you down?
Czy ja was kiedyś zawiodłam?
Or Fox?
Lis też nie zawiódł.
First, we look at the problem nice and calmly, right?
Najpierw spokojnie przeanalizujemy sytuację. Zgoda?
The nearest cars aren't moving at all.
Samochody stoją w miejscu.
So we could get as far as the grass in the middle without too much trouble.
Bez większych trudności dotrzemy do pasa zieleni pośrodku.
Couldn't we just wait till it's dark?
Zaczekajmy do zmroku.
Don't be silly.
Zgłupiałeś?
You know your car headlights.
Oślepią nas światła reflektorów.
If I may be so bold, this isn't a country road.
Chciałbym wam przypomnieć, że chodzi o autostradę.
Oh, no, it's never quiet.
Ruch trwa bez przerwy.
It was the same with the quarry, you see.
Tak samo było w kamieniołomie.
They worked at destroying the land day and night without stopping until they had exhausted it.
Ludzie niszczyli wszystko wokół, pracując dzień i noc, bez przerwy, aż do wyczerpania zasobów. I przepraszam za śmiałość.
Excuse me for mentioning it.
Nie szkodzi gwizdku.
Not at all, Whistler.
Well, I agree with Fox.
Zgadzam się z lisem.
I think we should get as far as the grass in the middle while we have the chance.
Uważam, że powinniśmy dotrzeć do pasa zieleni, dopóki mamy szansę.
One step at a time.
Zróbmy pierwszy krok.
Some of us have bigger steps than others.
Niektórzy stawiają mniejsze kroki niż inni, a pozostali w ogóle ich nie stawiają.
Some of us have no steps at all.
They've stopped.
Zatrzymały się.
There are no cars moving on this side.
Wszystkie stoją w miejscu.
Come on, while we have the chance.
Dalej, dopóki mamy szansę. Nie pozwól, żeby twój instynkt zwyciężył.
Don't let your instinct get the better of you.
Nie krzycz.
No need to shout. I'm not deaf.
Nie jestem głucha.
Well, here goes.
Teraz.
Are you all ready?
Wszyscy gotowi? No to naprzód.
Come on!
No need to panic.
Bez paniki.
Just watch out for sudden movements, that's all.
Uważajcie tylko na ruszające samochody.
Oh! <laughs> That was a close one, matey.
Niewiele brakowało.
I'll come with you.
Pójdę z wami.
Now.
Teraz.
I'll show you how.
Pokażę wam jak. Spójrz, wdało się zakażenie.
Look, it's all red. Ah! Ooh.
Patrz, gdzie idziesz.
Just look where you're going. Look at Fox.
Widzisz lisa? Idź do niego.
Make for him.
Oh, you stupid weasel.
Głupia łasico, po co tu wróciłaś?
Why didn't you stay where you were?
We can always jump over the cars.
Możemy skakać po dachach.
It's safer over the top.
Tak jest bezpieczniej.
I'm going underneath.
Przejdę pod spodem.
Dare you to follow me?
Chodźcie za mną.
<laughs> That weasel's asking for trouble.
Łasica kusi los.
Come on, mice and the hedgehogs.
Myszy, jeże, w drogę.
Let's get going.
Don't you think we should wait for Adder?
Nie zaczekamy na żmiję?
We'll help Adder when she gets here.
Pomożemy jej, gdy tu dotrze.
Your turn now.
Teraz wasza kolej.
Oh, dear.
Ojej.
Now, just be calm, dearest.
Zachowaj spokój.
Don't curl up.
Nie zwijaj się w kulkę.
I'll try.
Postaram się.
I promise I'll try.
Obiecuję.
Off we go.
Ruszajmy wreszcie.
Keep going.
Naprzód.
Now, I'm just checking.
Sprawdzam cię. Muszę się zwinąć.
I want to curl up.
Now, a few steps at a time, my dear.
Jeszcze kilka kroków, skarbie.
Come on.
Chodź, będziemy bezpieczni.
It's safe.
Come on, Mother.
Rusz się, mamuśku. To wbrew naturze.
This isn't natural, I tell you. It just isn't natural.
Wbrew naturze. Na pomoc! Ratunku!
Come on, Mother.
Chodź do borsuka, mamuśku.
It's only Badger.
They've seen us.
Przejadą nas!
Are you all right, my dear?
Jesteś cała, skarbie?
Yes.
Tak.
Are you?
A ty?
I think they've stopped again.
Znów się zatrzymały. W nogi najeżone jeże.
Come on, you thorn bushes on legs. You can do it.
Dacie sobie radę.
Don't curl up.
Nie zwijaj się!
Keep going.
Naprzód!
Don't stop.
Szybko!
Watch out.
Uwaga!
Don't curl up.
Well done.
Wspaniale!
Now we're all here.
Wszyscy już są. Z wyjątkiem żmii.
Except Adder.
Ow!
Sowo, czy mogłabyś sprawdzić, gdzie się zapodziała?
Would you mind flying over? See if you can spot her.
Since you ask, I wouldn't mind.
Oczywiście, skoro mnie o to prosisz.
We can't stay here for long.
Długo tu nie wytrzymamy.
Disgusting.
Obrzydliwy. Kto jest obrzydliwy? Mlecz ma dziwny smak.
It tastes funny. She's right.
Racja.
It tastes like the funny smell in the air.
I śmierdzi jak to zepsute powietrze.
Daddy, look up there.
Patrzcie! Mamo, tato! Wokół samochodu jest pełno zwierzątek.
Oh, no. That's all we need.
Tylko tego brakowało.
Are those squirrels, Daddy?
Czy to wiewiórki? To szkodniki.
Vermin! Get rid of them.
Zrób coś.
Badger, can I get down, please?
Borsuku, mogę zejść?
Stay where you are.
Nie ruszaj się.
Take that.
Wynocha. Nie wbiegajcie na drogę.
Don't run into the road. Weasel, don't!
Łasico, nie! A masz!
Oh, we've got to get out of here.
Musimy się stąd wydostać.
Oh, easier said than done, mateys.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić.
The smaller animals don't stand a chance.
Małe zwierzęta nie mają szans. Sowa i pustułka mogłyby je przenieść.
Kestrel and Owl could carry them over.
Yes, but they're natural enemies.
Tak, ale czy maluchy nie będą się ich bały?
Wouldn't they be frightened?
Need some help?
Potrzebujecie pomocy?
Whistler, you only eat fish, don't you?
Gwizdku, jadasz wyłącznie ryby, prawda?
As a rule, yes.
Zasadniczo tak.
Will you carry the smaller animals over the road?
Przeniesiesz małe zwierzęta na drugą stronę? Z przyjemnością.
Delighted. Who'll go first?
Kto pierwszy? Ufam ci.
I trust you, Whistler. You saved my life.
Uratowałeś mi życie.
Right you are.
Zapraszam. Teraz wy.
Come on! <laughs> It's lovely!
Było cudownie. Ja pierwsza.
<laughs> No, me.
Nie, ja.
Me and Mother should go first.
Najpierw polecę ja z mamuśką.
Come on, queue up.
Musicie czekać na swoją kolej.
Everyone will get a turn.
Look, a gap in the traffic.
Spójrzcie, przerwa w ruchu.
Come on, hares.
Naprzód zające.
Wait! There's something coming!
Uwaga, coś jedzie.
Ready?
Na moją komendę?
Steady? Go!
Start!
Oh, sorry, couldn't stop.
Przepraszam, ropuchu.
We're safe.
Jesteśmy bezpieczni.
We're safe.
Udało się.
Hooray.
Hura!
I never thought I'd see the day of Vool in flight.
W życiu nie przypuszczałam, że będę latać.
Oh, my Lord.
Nie do wiary.
Where's everybody gone?
Gdzie są wszyscy?
Some have run across the road.
Przebiegli na drugą stronę. Gwizdek przeniesie resztę.
Whistler's taking the rest.
Ja też przebiegnę.
I'm going to run across too.
Oh, no, you're not.
Wykluczone. Co będzie z nami?
Is Whistler taking us?
Whistler, what about the hedgehogs?
Gwizdku, przeniesiesz jeże?
Oh, dear, if only I could.
Bardzo bym chciał, ale macie kolce.
But you're so thorny. It's all right.
Rozumiemy. Nie dałbyś rady.
We know it's no good.
Yes, we know.
Tak, rozumiemy.
It's all right.
Trudno.
Come back!
Wracaj!
Weasel!
Łasico!
The rest of us must wait for a long gap in the traffic.
Musimy zaczekać na długą przerwę w ruchu.
Oh.
It will have to be a very long gap.
Bardzo długą przerwę.
Yeah, I'll second that.
Popieram.
I wonder what White Deer Park looks like.
Ciekawe, jak wygląda rezerwat Danieli.
No, I don't know.
Nie wiem.
Lots of white deer, I suppose.
Pełno w nim białych danieli.
Grass, streams, that sort of thing.
Trawy, strumieni i tak dalej.
Sounds nice.
Brzmi cudownie.
Hope we make it.
Jeśli tam dotrzemy.
I'll second that.
Święte słowa.
Ah, I think I can see a gap coming.
Przerwa w ruchu.
Now, quick as you can.
Teraz! W nogi! Tylko spokojnie, nic nie jedzie.
Don't panic. There's nothing coming.
Jestem spokojna. Naprzód, jeże!
Come on, hedgehogs. Faster, faster.
Szybciej, szybciej!
Hurry.
Prędko!
Hooray!
Hurra!
We're all going to make it, mateys.
Już niedaleko!
Hey! We're safe!
Jesteśmy bezpieczni. Tak, ale gdzie są jeże?
Yes, Foaly, but what about the hedgehogs?
Come on, dear.
Chodź, skarbie.
Better get moving.
Pospiesz się. Nie denerwuj się.
All right. Don't fuss. I'm coming.
Już idę. Na widok jadącego samochodu
Trouble is, when the cars move, I want to stop.
drętwieję ze strachu.
Come on, dear.
Szybciej, kochanie.
<laughs> I can't.
Nie mogę.
Please.
Proszę.
Don't curl up.
Tylko się nie zwijaj.
Please.
Błagam.
Whatever you do, dearie, don't curl up.
Cokolwiek się stanie, najdroższa, nie zwijaj się w kulkę.
No.
Nie. Nie chciała go opuścić.
She wouldn't leave. What happened?
Co się stało? Dlaczego nie uciekli?
Why didn't they run?
Instynkt okazał się silniejszy od rozumu.
Instincts got the better of 'em, and instincts can be very strong, matey.
Czasami tak bywa, przyjaciele.
I should know.
Wiem coś o tym.
She's found Adder.
Znalazła żmiję.
Wszystkie zwierzęta przebiegły lub zostały przeniesione.
Everyone else has either been carried or has run over the road.
Oh, has been run over.
Albo zostały rozjechane.
I've got eyes to see.
Wszystko widziałam.
Those cowering hedgehogs just curled up and died.
Tylko jeże stchórzyły i dlatego zginęły.
Well, I've no desire to commit suicide.
Ja nie mam skłonności samobójczych. Mogę cię przenieść.
Then let me take you.
Żmija nie pozwoli się dotknąć ani sowie, ani pustułce.
She'd never let herself be carried over, not by owl or kestrel anyway.
To prawda.
Vixen's right.
Jest zbyt dumna.
Far too proud.
Can you help, Whistler?
Pomożesz jej gwizdku? Przez zaskoczenie?
Element of surprise, hmm? See what I can do.
Mogę spróbować.
Reflect, Adder, on the ancient wisdom expressed in the phrase, better to lose one's dignity than to lose one's life.
Zastanów się nad mądrością zawartą w powiedzeniu: lepiej stracić dumę, niż postradać życie.
I won't lose either if I stay here, which is exactly what I'm going to do, you pompous bundle of feathers.
Niczego nie stracę, jeśli tu zostanę. I tak właśnie postąpię. Ty pompatyczna wiązko piór.
Because no one can force me to do anything I don't wish to.
Nikt mnie nie zmusi. Jasne?
Put me down at once.
Puszczaj! Natychmiast.
Well done, Whistler.
Dobrze się spisałeś, gwizdku.
I don't see what's so funny.
Co was tak śmieszy?
Up there, <laughs> in the sky, you looked just like a wiggly old maggot.
Tam, w górze, wyglądałaś jak wijąca się glista.
<laughs>
Glista?
Maggot!
At least you're safe, which is more than can be said for the hedgehogs.
Przeżyłaś. W przeciwieństwie do biednych jeży. Tak, sowo.
Yes, Owl.
To moja wina.
It's my fault.
Why?
Dlaczego? Co mogłeś zrobić?
What could you have done?
Nie miały żadnych szans.
They didn't stand a chance.
Think what would have happened to them if they'd stayed behind in Farthing Wood.
Pomyśl, na co narażone były w zielonym lesie.
At least they tried.
Przynajmniej spróbowały.
Yes, I'll second that.
Święte słowa.
To think all the rest of us came safely across that road.
Pozostałe zwierzęta pokonały autostradę.
Hard to believe, but it's all thanks to you, Fox.
Trudno w to uwierzyć, ale wszystko dzięki tobie, lisie.
Yeah.
Tak.
We're all behind you, you know.
Wszyscy ci ufamy.
Well, <laughs> most of us are anyway.
No, przynajmniej większość.
And now it's all clear sailing to White Deer Park.
Teraz tylko spacerek dzieli nas od rezerwatu Danieli. W drogę, przyjaciele!
Come on, matey.